Zamiast wyrzucać obierki do śmieci, wrzucam je do brudnego piekarnika. Rozsypuję, włączam grzanie i czekam na efekt. Kiedy następnym razem będziesz piekł szarlotkę, sam spróbuj. Obierki z jabłek, podobnie jak całe owoce, zawierają kwas jabłkowy, znany ze swoich właściwości antybakteryjnych, przeciwgrzybiczych oraz delikatnie wybielających. Jest to całkowicie naturalna substancja, która skutecznie usuwa tłuste plamy z wnętrza piekarnika. Aby skorzystać z jej zalet, wystarczy rozsypać świeże skórki z jabłek na blaszce i wstawić ją do piekarnika nagrzanego do stu pięćdziesięciu stopni Celsjusza. Dla jeszcze lepszego efektu wyciśnij sok z połówki cytryny. Dodaj do niego dwieście mililitrów wody oraz dwieście mililitrów octu. Wymieszaj te trzy składniki. Na koniec przelej do butelki z dyfuzorem i spryskaj piekarnik. Po pół godziny należy wyjąć wysuszone obierki, poczekać, aż piekarnik całkowicie ostygnie, a następnie przetrzeć jego wnętrze mokrą szmatką. Ważne jest, aby używać świeżych obierek. Idealnie więc możesz wyczyścić piekarnik po upieczeniu ciasta z jabłkami. Wystarczy po upieczeniu ciasta wrzucić na blaszkę obierki i odczekać chwilę. Kwas z jabłek zrobi już swoje.